Surprise, mother.
Zawsze, gdy nagrałem G T A, okej. Co nie zmienia faktu, że witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście modyfikacji z G T A i pod ostatnim odcinkiem dużo osób mi pisało, że odcinek jest na szybko, no bo on był na szybko, bo miałem poprawki. Um, nie rozumiem czasami logiki ludzi. Co nie zmienia faktu, że witam, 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 witam i dzisiaj zostaniemy prawdziwym gangsterem. Pewnie zapytacie się mnie, jak to zrobić, Igor, proszę nam powiedz. No dobra, idę na wasze prośby, klikamy po prostu F dziewięć i stajemy się gangsterem. Proste, proste. Jak widzicie, jestem teraz w więzieniu. Tak jak nazwałem odcinka, jesteśmy po prostu w więzieniu. To jest nasz czarny kolega, jak zwykle. No, tutaj są praktycznie czarni, ta mod jest rasistowski, bo tu jest większość czarnych w więzieniu, więc cóż, nie, mnie nie orzekajcie za to, że jestem rasistą, dobra? E, no i jak widzicie, mamy tutaj e, właśnie nasze piękne więzienie. No i co my tu robimy, gdy już trafimy do tego więzienia? Naszym zadaniem jest z tego więzienia uciec, no i na przykład wyda-, zrobić nam misję, jakieś inne rzeczy, ponieważ ten mod został zupdate'owany do bardzo fajnych rzeczy. Pierwsza rzecz to jest takie, że możemy zostać w jakimś gangu. Jak widzicie, możemy zostać e, tutaj balasami, ale kto by chciał zostać balasem, tak? Eee... Nie, ja nie wiem, ta gra chce mnie chyba zdyskredytować, ja nie chcę być z balasami, więc wchodzimy do prawdziwych tutaj gangów, czyli Lost M C, znaczy to nie wiem czy prawdziwych, ale powiedzmy, że będziemy z nimi. Jak widzicie, mamy teraz tutaj nasz gang, to jest nasz cały gang, jak widzicie, mam tu już dużo członków, e, no i jak widzicie, większość tu jest czarny. I jest jeden błąd, bo jak widzicie, jestem teraz w dwóch gangach, może nie wiem, powiedzmy, że te gangi się połączyły, tak, i mam dwie bronie, bo każda broń ma, e, każdy gang ma inne bronie, to są bronie balasów, z tego co wiem, to jest Los M Cs, e, więc powiedzmy, że Los M Cs są o wiele lepsi, tak? Bo mamy tutaj kompaktowe S M G. No i gdy już mamy tą broń, bardzo łatwo nam teraz pozabijać naszych tutaj pobratyńców. No ale powiedzmy, że już mamy naszych gangsterów, więc chodzimy sobie potrenować. Dokładnie możemy sobie tutaj potrenować. Sorki za mój głos, no ale wiecie, był piąteczek, jak to mówią. No i cóż, wchodzimy, e, wchodzimy po prostu do środeczka, e, tutaj do naszych push-upów. No i co tutaj możemy robić? Na przykład możemy sobie flex muscle. Jak to działa? Po prostu klikamy E i dzięki temu oh yeah, baby. Jak widzicie, oni wszyscy pouciekali, ponieważ widzieli, że tutaj jest gang. No i jakbyśmy nie dołączyli się do gangu, to jak widzicie, wszyscy oni od razu chcą nas tutaj pozabijać. Więc na przykład możemy sobie robić push-upy w powietrzu. Nie wiem. Możemy, jak widzicie, tutaj po prostu ćwiczyć. Mamy jakąś działającą siłownię, która nie do końca tak super działa, ponieważ może się troszeczkę bugować. Jak widzicie, tutaj wszyscy chcą mnie nawalać, no ale możemy sobie na przykład sztangę robić w powietrzu. Jak to działa? Po prostu klikamy E i robimy sztangę. Tylko najlepiej jak <laughs> będziemy po prostu robić tą sztangę lepiej, czyli będziemy robić to nie tak, że tutaj blisko, tylko po prostu z-, musimy wejść na to i kliknąć E, tak? No i najlepiej, żeby nikt mnie nie kopał w tym samym czasie, nie? Więc bardzo fajna sprawa, tylko jak widzicie teraz niezbyt robię fajnie te brzuszki, ponieważ robię brzuszki, gdy inni chcą mnie kopać. <laughs> Więc to takie, takie niezbyt, no ale możemy sobie właśnie tutaj pobrzuszkować. Kurde, stary.
Teraz działają policjanci, jak widzicie, gdy za dużo się dzieje, po prostu policjanci mi pomagają. No, działa to tak w więzieniach, oni ich po prostu ich uspokajają, ale oni tutaj ich uspokajają troszeczkę bronią, więc kto co lubi. No i gdy mamy pieniądze, możemy, jak widzicie, sobie zapalić jointa. No, w więzieniu to normalne. Zapić y, troszeczkę się piwem, no i na przykład zapalić sobie cigaretę, tak? Czy będziemy sobie tutaj palić e, cigaretę, ale ja nie mam teraz hajsu, a piwo wygląda to tak, więc musicie <laughs> najpierw po prostu, e, najlepiej jakbyście usiedli na ławce, ponieważ niezbyt to fajnie wygląda. No ale gdy już sobie to wyjmiecie, po prostu palimy sobie jointa, on jest tutaj w tej mojej ręce, zaraz zobaczycie, jest on tutaj, proszę bardzo. Czekajcie, o, widzicie, palimy sobie jointa, więc widzicie, zapalimy sobie, wychillujemy, popatrzymy, jak oni uciekają. Na tym to polega. Tu coś ciekawe, możemy kupować bronię. Nie pytajcie, co tutaj się stało. E, możemy po prostu za e, jakąś tam ilość pieniędzy kupować bronię, więc jeżeli e, chcemy mm, później po prostu wyjść z tego więzienia, pozabijać strażników, będzie to nieproste, ale na pewno da się to zrobić. Ja wam to zademonstruję. Jak zarobić pieniądze? Wystarczy, że podejdziemy tutaj, no i klikamy trójeczkę. Mamy tylko jedną rzecz do zrobienia, czyli kill Johnny. No i wybieramy sobie tą misję i musimy zabić Johnny'ego za dwadzieścia tysięcy. No i dzięki temu, gdy go zabijemy, będziemy mogli sobie na przykład kupić jakąś broń, ale ja tutaj muszę stąd iść, bo kurde, zaraz mnie zabiją i dołączę nawet do tych... Kurde, nie chcę tych bolasów, no ale będę miał za to broń i będą mnie chronili. Wszyscy chcą mnie zabić, no kurde. Dobra, dołączmy do tych balasów. Niech wam będzie, dobra, bijemy się, panowie. Coś będziemy. Nara. Jak widzicie, gdy zaczniemy strzelać, po jakimś czasie wkurzy to troszeczkę mm, tych naszych strażników, więc nie za dużo strzelania, ponieważ to już jest harde, harde, harde więzienie, więc tutaj się strzelają. No i mamy tutaj Johnny'ego, który sobie stoi z jakimś drugim typem i spróbujemy go sobie zabić. Dobra, zabiłem ich i mój gang dostał te czterdzieści tysięcy, więc teraz mamy pieniądze. No i cóż, powiedzmy, że mamy tą pukawkę i spróbujemy się wydostać z tego więzienia, bo dobra, definitywnie potrzebujemy lepszej broni, okej, dobra, lecimy, mamy pukawkę, dobra, on nie ma broni, fuck, patrzcie na to, co jest z nimi zero, jeden celny strzał, jeden, pyk, pyk, dobra, leżą. Mam nadzieję, że inni mnie nie zauważyli, gdzie oni są, gdzie są inni? Tu mamy jakiś gang, trzeba ich pozabijać. To już jest harda, harda akcja, dobra, dobra, tu jest policjant, muszą, muszą, muszą zginąć po prostu. I czy wy mieliście lepsze bronie? Mają lepsze bronie, czy nie mają? Nie, nie mają lepszych broni, to są normalni policjanci. My tutaj czekamy na razie na policję, bo zaraz ona przyjedzie, niestety. Jak słyszycie, włączył się teraz prawdziwy alarm i teraz jest dopiero ciężko. Z tego co widzę, nie mam broni, więc szybko musimy dojść do jakiegoś gangu. Eee, jeszcze nas nie poszukują, bo ktoś, widzę, zaczął tutaj rozróbę, więc bijamy i wykorzystujemy, wykorzystujemy to, co się tutaj dzieje. Więc bierzemy nasz kompaktowy S M G i lecimy z tymi, lecimy z nimi, lecimy z nimi, nie ma co. No, o fuck. Co jest jeszcze ciekawe, możemy stworzyć własny gang i gdy to zrobimy, musimy mieć oczywiście pieniądze, ale dzięki temu będziemy mogli po prostu najłatwiej uciec z więzienia, bo ponieważ możemy zrekrutować na przykład całą tutaj armię więzienną i po prostu pokonać naszych tutaj przeciwników, jak, jakimi są po prostu policjanci, tak? To jest zmienia faktu, że teraz spróbujemy uciec najnormalniejszym sposobem, czyli po prostu naszym gangiem. Więc mam nasz gang, jak widzicie, już się alarm włączył i kur... Dobra, jak widzicie, zebrałem sobie porządną tutaj armię i mam pistolet i nóż.
Ku... Dobra, jak widzicie... Dobra, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Z tego więzienia niestety nie da się uciec, jeżeli nie ma się bardzo dużej zgranej ekipy. E, no i spróbuję to zrobić może w następnym odcinku. Jeżeli będziecie chcieli, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, no i subskrypcję tego kanału. Ostatnio suby mi lecą siedemset dziennie, pięćset dziennie. Wielkie dzięki za to. A nie nagrywałem, co jest dla mnie dziwne. Jak można takiego głupka oglądać? <coughs> Kur... Do następnego odcinka musiałem sobie tutaj kasznąć i kiknąć. Głupia alergia. No i na razie. <coughs> Elo.
Gdzie pan się podziewał?
Small loan of a million dollars.